Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj film o reprezentacji kobiet. Nie minęło jeszcze dziewczyny nie zagrały finału Ligi Mistrzów, a już mamy turniej w Szwajcarii reprezentacji. Zmierzy się 8 reprezentacji na turnieju w Montreux Masters. Nie wiem, czy dobrze wymawiam nazwę tego turnieju. To jest turniej w Szwajcarii, gdzie rozpocznie się rywalizacja już jutro. Tak jak mówiłem, zmierzy się 8 drużyn. W grupie A będą Niemki, Polki, Japonki i Chinki. W grupie B Turczynki, Włoszki, zwyciężczyni rok temu w tym prestiżowym szwajcarskim turnieju. Do tego Tajlandia i oczywiście gospodarz turnieju. Nagrywam ten film, aby przybliżyć Wam, jakimi składami zagrają te zespoły. Oczywiście turniej rozpoczyna się od jutra i teraz Wam powiem, jakim składem zaczniemy od Turcji. Oczywiście ten skład się wyświetli tutaj na ekranie, ale ja coś do tego składu i do tych drużyn, jakimi grają, opowiem, dopowiem, kto nie zagra, czy zagrają podstawowym składem, czy nie. Zaczynamy od Turcji. Turcja, bardzo fajny skład, oczywiście rok temu jak Mistrzostwa Świata były, praktycznie niezmieniony skład. Grają te Turczynki, które grają w Vakıfbank, w Eczacıbaşı Stambuł, więc Turcja będzie bardzo mocna na tym turnieju. Nie widziałem, prowadząc dzisiaj notatki i sprawdzając, kto nie zagra, nie widzę słabych punktów. Faworyt do zwycięstwa w tym prestiżowym turnieju, więc Turcja, możecie sobie przeanalizować skład, bo tu gdzieś będzie podany. Turcja bardzo mocna i na pewno będzie się liczyła w walce o awans. Tak samo Tajlandia. Oczywiście Tajlandia to nie jest zespół klasy światowej, ale wszystkie dziewczyny, które grały rok temu w Lidze Narodów i w Mistrzostwach Świata, wystąpią w tym turnieju. Oczywiście taka kadra jest oczywiście, dopiero się buduje, bo to są pierwsze mecze, ale Tajlandii oczywiście też nie widzę dziewczyn, które by miały nie grać, a które Oczywiście Tajlandia nie jest faworytem i ciężko będzie wyjść z tej grupy, ale może się pokazać z dobrej strony. Japonki, kolejny fantastyczny zespół, fantastyczny mundial u siebie rok temu. Pokazały się bardzo z dobrej strony. Oczywiście tutaj też wszystkie dziewczyny, które rok temu występowały, Shinabe, tutaj mam skład, więc będę zerkał, Sato, no i te inne dziewczyny grają, więc Japonia, rywal Polek, to też będzie bardzo, bardzo mocny zespół. I to oczywiście ten mecze lecą na Polsacie Sport, gdzie warto śledzić te rozgrywki i moim zdaniem będzie bardzo dużo ciekawych meczy. Tak jak mówię, dopiero skończyły się rozgrywki klubowe, a już wchodzimy na rozgrywki narodowe. Oczywiście czwarty zespół to jest nasz polski zespół. Oczywiście tutaj poświęcę więcej czasu, bo polski zespół naprawdę wygląda fantastycznie. Ma trudną grupę, bo Chinki, Japonki, Niemki. Ale Polki mają tak fantastyczny zespół. Oczywiście brakuje Joanny Wołosz, która nie może zagrać, bo w sobotę zagra z Conegliano z Navarrą. Conegliano Navarra zagra w finale Ligi Mistrzyń i Joanny Wołosz nie ma, ale oprócz Joanny Wołosz są wszystkie zespoły, wszystkie genialne zawodniczki, które grały w Polsce. We Włoszech jest Malwina Smarzek, jest Agnieszka Konkolewska, jest Martyna Grajber, Natalia Mędrzyk, Marlena Pleśnierowicz, Julia Nowicka, no wszystkie dziewczyny są, więc Polki naprawdę mogą według mnie wyjść z drugiego miejsca za Chinkami z grupy A i to może być ciekawy i udany turniej dla reprezentacji Polski, a tak jak mówię, ten turniej w Szwajcarii jest bardzo prestiżowy i warto, warto wygrać go i tym bardziej, że gramy tak mocnym składem, więc Polki według mnie będą faworytem do wyjścia z grupy i mam nadzieję, że tak się stanie, że miniemy Japonki i Niemki, bo teraz przejdziemy do Niemek. Tu właśnie jest problem, bo nie znalazłem składu reprezentacji Niemiec, ale już mówię dlaczego. Bo wiemy, że wczoraj był finał damskiej reprezentacji Niemiec i tam jest bardzo dużo reprezentantek Niemiec. Nie wiem, czy one zagrają w tym turnieju, w tym Master, czy nie. Ciężko mi powiedzieć, czy po prostu razu po tym finale pojechały na zgrupowanie, czy nie. A jeżeli nie zagrają, to naprawdę Niemki będą bardzo osłabione i Niemki mogą zająć czwarte miejsce, bo jeżeli nie zagrają tym składem swoim optymalnym, to według mnie będzie bardzo ciężko pokonać to Chinki, czy Japonki, czy właśnie Polki, bo o ile Chinki Chinki są tutaj głównym faworytem. To reprezentacja Polski, Niemiec, Japonii. Jeżeli by grała normalnym składem, to by była na równym poziomie, więc Niemki nie znalazłem składu, przepraszam Was bardzo. Ale tak jak mówię, Niemki nie wiadomo jakim tym składem po prostu zagrają. Chinki. Chinki brakuje oczywiście Zuch, która gra w VakıfBank Stambuł. Nie ma tej znakomitej przyjmującej, która no, jest genialna, chyba najlepsza przyjmująca świata, bo kończy takie piłki i tak znakomicie rozgrywa, że nie ma tej dziewczyny. Ale inne Chinki, które grają u siebie w ligach, są i Chinki też będą faworytem. Jedynie kto może im przeszkodzić, moim zdaniem, to jest Turcja, bo Turcja gra najlepszym składem. Chinki, tak jak mówię, nie ma jednej dziewczyny Zuch, która gra w VakıfBank Stambuł, bardzo trudny sezon, dostała wolne przed Ligą Narodów widocznie. I ostatnia reprezentacja, która się prezentuje, która rok temu zdobyła ten tytuł, są Włoszki. Włoszki bardzo osłabione. Wystarczy powiedzieć, nie ma Sylli, Egonu, Chirichelli, De Gennaro, Danesi, Robin de Kraj, przepraszam, Rafael Folier. Nie ma 7 zawodniczek na wysokim poziomie, bo oczywiście, tak jak mówiłem, ten turniej bardzo szybko się rozpoczyna, bo za 2 tygodnie czy tam za tydzień rusza Liga Narodów. A terminarz jest tak wypełniony, że dopiero finał Ligi Mistrzyń i Ligi Mistrzów mamy teraz, w sobotę. I te zawodniczki po prostu nie mogły pojechać na kadrę. Ale mamy bardzo młode dziewczyny, które mogą się pokazać z dobrej strony. Wiadomo, jest Lucia Bosetti, Nicolette, która była też już w kadrze, ale jest młodziutka Pietrini, która chce się na pewno pokazać i zaprezentować się z bardzo dobrej strony. Oczywiście są rozgrywające jak Nicole, są rozgrywające jak Orro, Milanow, Cambi, które grają bardzo fajną piłkę i bardzo mądrze rozgrywają. Ale tak jak mówię, nie ma tych 7 zawodniczek, których przekazałem przed chwilą. I według mnie Włoszki mają dobry skład, jest na czym opierać grę, ale bez tych zawodniczek będzie ciężko wygrać. Fakt, że mają łatwą grupę, bo Tajlandię czy Szwajcarię powinny pokonać, ale zobaczymy, czy na półfinałach z Polkami albo z Chinkami starczy tym młodym dziewczynom pary. I czy będą w stanie pokonać Chinki czy Turczynki, bo według mnie nie, ale zobaczymy, nie ma co weryfikować przed zawodami. Podałem wam składy, podałem wam jakimi składami będą grały te reprezentacje. Mam nadzieję, że dzięki temu kanałowi, jeżeli będziecie obstawiać, to wam pomoże, bo wiecie, jaki skład już jest, wiecie, na kogo mniej więcej stawiać i na czym opierać swoją wiedzę. Po to robię ten kanał, po to, abyście wy dostawali wiedzę I abyście dzięki mnie zarabiali pieniądze i dzięki mnie mieli podgląd na jakimi składami, czy jak wygląda sytuacja danej reprezentacji. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i zapraszam na kolejny film. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, bo to jest mega ważne, abyście subskrybowali i polecali swoim znajomym, abym ja mógł się rozwijać bez problemu. Ale tak jak mówię, jest jak jest. Dziękuję Wam, trzymajcie się i do zobaczenia.